No witam bardzo serdecznie, ja jestem Adron, a to jest kolejny odcinek serii Na Tropie Dram. Moi drodzy, na wstępie chciałbym was poprosić o to, abyście zostawili łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, dlatego że później może nie być na to czasu. Dzisiaj drama, mam nadzieję, że to zrobiliście tak by the way. Dzisiaj drama pomiędzy Sylwestrem Wardęgą a Rafoniksem. Ostatnio dość dużo tych dram wokół Sylwestra, aczkolwiek sądzę, że trochę pół na pół, tak? Czyli 50% są to dramy wywołane faktycznie przez Sylwestra, a 50% są to dramy, które zostały wywołane albo po to, aby gdzieś tam na plecach Sylwestra się odrodzić, kolokwialnie mówiąc, ewentualnie po to, aby, nie wiem, wbić szpileczkę bądź coś w tym stylu. Po ostatniej półtora godzinnej dramie pomiędzy Nitrem a Nieuczesaną w moim słownictwie bardzo często pojawia się słowo szpileczka. Mam nadzieję, że akurat w tym przypadku tego nie będzie. Dobrze, to jest nieistotne. Istotne jest to, o co chodzi w dramie pomiędzy <clears throat> Sylwestrem Wardęgą a Rafoniksem. No chodzi o Fame MMA, o Fame MMA. Chyba nikogo nie zaskoczyłem. Chodzi tutaj o sytuację z panem Pawłowskim. Ja dalej nie mam bladego pojęcia, jak ten człowiek ma na imię i na nazwisko i nie potrzebuję tej informacji. Naprawdę nie potrzebuję tej informacji. Swoją drogą absurdalna dla mnie jest sytuacja, że jest drama tak naprawdę wokół człowieka, który był najgorszym elementem całej tej organizacji, może poza zawodnikami, bo niektórzy zawodnicy byli jeszcze gorsi aniżeli on. Moje zdanie na temat konferencjera Fame MMA, byłego już, tak? Wszyscy dobrze znają. Myślę, że ono jeszcze wybrzmi nie raz, nie dwa, z tego względu, że jest szykowany materiał z panem Pawłowskim, więc nie ukrywam, że zostanie on przeze mnie bardzo szczętnie skomentowany. A tymczasem przejdźmy już do wypowiedzi jednego z takich twórców, można rzec powiedzieć, patostreamingu w Polsce. Człowieka, który dał niesamowite podwaliny takim tuzom jak Rafatus, jak Daniel Magical. Można powiedzieć, że Rafonix jest takim ojcem chrzestnym patostreamingu w Polsce i zabawne jest to, że on w tym momencie zaczyna się wypowiadać. To wiecie, to trochę tak jak ja bym się wypowiadał na temat baletu mongolskiego, czy jakbym, nie wiem, ja wypowiadał się na temat sukcesu na YouTubie, w jaki sposób macie to zrobić i jak to macie osiągnąć. Wiecie, są rzeczy, w których, na które no, nie powinniśmy się wypowiadać. Wiecie, jeżeli srasz we własne łóżko, to nie mów o tym, jak dbasz o czystość, bo jesteś debilem w tym momencie.
Natomiast, no cóż, ja nigdy Rafatusa. Sorry, ale dla mnie to jest bardzo podobna półka, wręcz identyczna. Dla mnie Rafonix nigdy nie był osobą wartą uwagi. Mam nadzieję, że widzowie, którzy są bardziej elokwentni, mają więcej oleju w głowie, również będą moje zdanie tutaj potwierdzać, tak? Będą stali właśnie za moją opinią, że Rafonix więcej krzywdy wyrządził polskiemu YouTube'owi, polskiemu streamingowi, aniżeli większość streamerów. Dobrze, co szanowny pan Rafonix ma nam do powiedzenia?
Ej, czemu oni biorą tego gościa do
Gazu, gazu. Dawaj, dawaj.
Jestem fulla.
tego Fame MMA, jak koleś, kurwa, człowieku gada głupoty na tych live'ach, tam kurwa podsyca te tematy jakieś.
Więcej nie ma.
Łapie.
Masakra. Na własnej gali, gdzie ktoś ci płaci, wkłada ci kurwa, nie wiem, 100 czy 200 koła za walkę czy coś, a kurwa siedzisz jako na konfie i dopierdalasz kurwa ludziom, którzy ci dają chleb kurwa do mordy, nie?
Ale to jest typowe podejście człowieka, który jest sprzedajną, <clears throat> wiadomo kim, tak? Za pieniążki kupisz sobie milczenie, za pieniążki kupisz sobie zdanie, za pieniążki kupisz sobie opinię, za pieniążki kupisz sobie recenzję, za pieniążki kupisz sobie wszystko. I super, jeżeli masz wąskie horyzonty myślowe, a to faktycznie za pieniążki jesteś w stanie kupić sobie absolutnie wszystko. I tutaj taką postawę kreuje właśnie idol pewnych grup społecznych, tak? W postaci widzów. No bardzo fajnie, bardzo fajnie, nie? Milczenie jest złotem. No, oczywiście jak zapłacą. No jak nie zapłacą, to wtedy możesz gadać.
Ziomek se kurwa robi dramy, nie? Na konfie. Masakra, wstyd jak chuj.
Znaczy, z tego co wiem, bo nie widziałem jeszcze tej odpowiedzi, Sylwestra, na razie sobie ogólnie przygotowałem te materiały. Z tego co wiem, to tutaj Rafoniksowi chodzi o to, że Sylwester zapytał na konferencji, gdzie jest oświadczenie odnośnie pana Pawłowskiego na konferencji, dlatego że Fame MMA, nie wiem, czy oni na jakimś cage'u, czy na Instagramie, albo na cage'u, albo gdzieś na jakimś Instagramie, to informowali, że podczas konferencji będzie zaprezentowane oświadczenie odnośnie sytuacji z panem Pawłowskim. I Sylwester po prostu zapytał o to oświadczenie. Więc tutaj nie wprowadzać proszę widzów w błąd i odbiorców.
No.
Jak można tak odpierdalać, kurwa, ja bym go wypierdolił z tej gali, zakaz walk, w
Powiedział typ, który ma sądowy zakaz. Znaczy, ja nie wiem, czy masz sądowy zakaz dalej, znaczy inaczej. Na pewno miałeś sądowy zakaz pokazywania twarzy w internecie, tylko nie wiem, czy to było rozdzielone na platformę, tak? Czy to było na YouTube, czy to było po prostu w internecie. Wydaje mi się, że to mogło być ogólnie na internet, a nie na YouTube. Z tego co widzę, no to na Facebooku się pokazujesz, więc albo zakaz zszedł, albo tyczył się on w ogóle tylko i wyłącznie platformy. Po pierwsze, chłopie, jesteś... Nienawidzę tego słowa, ale niestety muszę je znowu użyć. Jesteś takim turbo hipokrytą. Jesteś takim turbo hipokrytą. Prałeś laskę swoją. To parę razy były jakieś szoty, gdzie jej tam odwinąłeś. Ubliżałeś jej, wyzywałeś ją na streamie. Gościu, pobiłeś jakiegoś chłopaczka z wykopu. Czy tam, no pobiłeś, no uderzyłeś tego chłopaka, no nie pobiłeś, no też nie będę wyolbrzymiał, tak? Ale uderzyłeś jakiegoś chłopaczka z wykopu. Ja rozumiem, że emocje ponoszą, zdaję sobie z tego sprawę. Niektóre rzeczy nie są miłe, ale ty będziesz moralizował kogokolwiek, naprawdę? Serio? Jakim w ogóle prawem ty będziesz kogoś moralizował? Jesteś ostatnią osobą, która ma do tego jakiekolwiek prawo.
ogóle, nie? Zakaz, kurwa, mówienia, pozew i zakaz w ogóle się odjebać tą walkę, w
No, był taki kiedyś ustrój polityczny, gdzie nie można było mówić własnego zdania. Gdzie można było mówić zdanie tylko to, które sobie wódz zażyczył i partia, która sobie zażyczyła. Tylko to zdanie mogę, znaczy w sensie tą opinię mogłeś wygłaszać, tak? Każda inna opinia była karana więzieniem. Bardzo poważnym więzieniem. Nie takim jak dzisiaj, tylko, no nieważne, polecam historię. Ale widzę, że kolega Rafonix ma tutaj zapędy. No nie chcę mówić, nie chcę mówić, o jaki ustrój polityczny chodzi, bo nie wiem, czy to akurat słowo nie jest <laughs> jakieś tam mocno nacenzurowane przez YouTube'a, więc powstrzymam się, ale brawo Rafonix, brawo. Myślę, że jakbyś się cofnął tak z 40 lat do tyłu, to spokojnie miejsce byś znalazł.
chuj. Ja mnie nie dał zawalczyć dla takiego chłopa.
Gazu, gazu, chłopie, gazu,
Dobra,
Jakby tak na gali
się krwawi.
Gustavo tam odchodzi.
robił, farmazony jakieś pierdolił
Helikopter jakiś.
O,
i szukał, kurwa, pożywki, żeby mieć o czym pierdolić na live'ie.
To kurwy.
dobra.
Masakra. Mamy taką konfę tutaj, nie? Z Golą, z resztą ludzi. Napisałem, że powiedziałem parę słów na jego temat na live'ie i żeby mu odwołali walkę, ty człowieku, koleś pijawka, ty.
Nie chcę. Musisz.
Dostaje siano, chleb, dostaje, można powiedzieć, do ryja, dostaje, kurwa, hajs i jeszcze odpierdala komuś na konferencji, ty.
O,
Zamknij dupę, chłopie, stocz walkę normalnie i wyjazd, kurwa, taka
Ja nie wiem, za kogo ty się uważasz. Nie wiem, co się w twojej maciutkiej główce roi, ale serio jesteś w stanie posunąć się do czegoś takiego, aby napisać do ziomków, znaczy do ziomków, aby napisać do Wojciecha Goli i tego drugiego, aby odwołali galę chłopowi za to, że gada, za to, że coś mówi. Serio jesteś tak mocno sfrustrowanym typem? Nie, boli cię to, że ty na tej gali nie zawalczyłeś? Okej, on miał kontuzję nogi, on miał kontuzję nogi. Nogę złamał. Nogę złamał, ej, on miał kontuzję. No dobrze. Aczkolwiek mam wrażenie, że bardzo często w fame MMA zdarzają się kontuzje. W sensie nieproporcjonalnie częściej, aniżeli w innych organizacjach bardziej profesjonalnych, gdzie ten trening jest na zdecydowanie wyższym obciążeniu. No ja wiem, że można to dwojako rozumieć, dwojako interpretować, że hej, ale to są amatorzy, oni nawet nie wiedzą, jak trenować. To też się zgadzam. A teraz przyznam się szczerze, że ja bardzo sobie wątpliwie, inaczej, bardzo wątpliwie podchodzę do informacji o tym, że ktoś złapał kontuzję, ktoś coś, ktoś średnio wierzy w kontuzję tego, co w walce wieczorem miał walczyć. No, jak jemu było. Taki narkoman. No nieistotne, tak? Nieistotne. Ale on tam robił taką muzykę, znaczy dźwięki z siebie wydawał. Taki typek. Nieistotny, nie? Ale on też podobno tam jakąś kontuzję ma. No wiecie, skizo miał walczyć, o. Nie warte uwagi są to postacie, dlatego nie muszę pamiętać ich pseudonimów. Aczkolwiek, no nie chce mi się wierzyć w tę kontuzję. No jakoś ciężko mi w tę kontuzję uwierzyć. Dobrze, dalej, zobaczmy. Co pan hipokryta ma nam do powiedzenia jeszcze? Jakie złote myśli ma?
jest twoja robota, podpisałeś, chłopie, kwity, a robisz, kurwa, z siebie jakiegoś bohatera.
Nie, spróbować.
Dobra.
Dachu.
Ale nie wiem, bo ja nigdy nie widziałem umowy, kontraktu z Fame MMA, ale to podpisujesz umowę o milczenie? Podpisujesz umowę, która ma podpunkt, że nie masz prawa negatywnie wypowiadać się na temat organizacji i planów, tak, założeń, jakie wykonują, bo nie wiem, bo ja jestem fanem UFC, o którym już wspominałem, i muszę przyznać, że tam bardzo często zawodnicy dość mocno wypowiadają się na temat planów i pomysłów Dana White'a, bo to jest akurat człowiek, który pociąga za sznureczki i jakoś nigdy nie ma z tym problemu. Powiem więcej, Dana White nawet jest mocno zadowolony, jeżeli zawodnicy robią szum wokół federacji, czy negatywny, czy pozytywny, jemu to jest wszystko jedno. Więc wiem, że nam do Stanów trochę brakuje, jeżeli chodzi o poziom sportowy z naszym europejskim produktem, aczkolwiek myślę, że zamykanie mordy swojemu zawodnikowi jest zdecydowanie mniej fajne, a jeżeli pozwolenie mu mówić. I może to właśnie sprawia, że nie masz żadnego głosu, jesteś absolutnie nikim, jeżeli chodzi o Fame MMA i nie masz prawa podejmować żadnych decyzji, bo jesteś osobą turbo niekompetentną, nie mającej żadnej wiedzy, nie mającej żadnego rozumu, nie mającej absolutnie niczego, co sprawiałoby, że możesz być wartościową osobą. Jesteś typem do walenia w mordę. I tu bym akurat się z tym powiedzeniem zgodził. Ty, drogi Rafoniksie, jesteś właśnie takim miłośniakiem. Może nie jakoś specjalnie umięśnionym, ale zdecydowanie bardziej ode mnie, bo ja jestem chucherką, jestem taki malutki, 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 ale jesteś takim miłośniakiem od walenia po mordzie. Czyli mózgu niewiele, mięśni tak, jedziemy z tematem. O, na takiej zasadzie.
I robi jakieś dramy, kurwa, na konferencji.
Stachu, chcesz prowadzić?
Masakra, przegięcie.
Dobra, jedziemy. Gdzie co robimy?
Normalnie bym kazał ochronie gościa wyjebać na zbity pysk, bez kitu.
Miałem iść na miasto.
Chłop, jaką przemoc tutaj próbuje stosować. Jesteś naprawdę, masz naprawdę nierówno pod kopułą.
Co?
To już jest patologia, nie? Dla mnie to już jest patola ostra, jak ten ziomek tak robi.
Po wytrychy jedź, po wytrychy.
Naprawdę? I ty mówisz o patologii? Ty, człowieku, mówisz o patologii. O matko. Nie mogę. Znaczy ja nie wiem, co powoduje, że ludzie, którzy zachowują się jak się zachowują, mają później taką, wiecie, no tak jak teraz Rafonix ma taką chwilę przerwy od jakichś patologicznych zachowań i oni nagle zaczynają mówić o tym, jak inni się patologicznie zachowują. Ja nie wiem, czy to jest po prostu w naszej naturze, że każdy człowiek drugiemu będzie wytykał patologię, a u siebie jej nie widzi, czy na jakiej zasadzie? No bo ja na przykład Nie uważam, abym miał jakieś zachowania patologiczne. Natomiast pewnie jakbym się zapytał swoich znajomych, hej, czy ja mam jakieś zachowania patologiczne waszym zdaniem, to możliwe, że faktycznie jakieś zachowania mam. Ej, to jest dobry eksperyment, ja muszę to zrobić, bo nie wierzę, że można być tak pustym człowiekiem, aby nie widzieć swoich patologicznych zachowań w tak dużym wymiarze, w jakim prezentował to Rafonix. Nie wiem, czy chłop to wyparł, nie mam pojęcia.
O kim mowa? No o kim. Ja tam się nie boję, że ziomek ma 40 koła na live ludzi czy coś. W dupie mam to.
Dawaj, gazu, gazu.
Ale mówię, wypowiedziałem się, takie jest moje zdanie, nie powinien tak robić. Jak go wzięli, dali mu umowę, dali mu walkę, powinien to uszanować i nie pierdolić farmazonów na konferencjach.
Ale co tutaj jest do szanowania? Bo ja dalej nie rozumiem całego konspektu. Co tu jest do szanowania? To, że oni wzięli Sylwestra Wardęgę, dlatego że jest drama pomiędzy nim a Kacperem Błońskim mocno hypowana. To, że walka Rafonixa z Błońskim zrobią liczby organizacji i za to ma być wdzięczny. Sorry, ale to nie Fame MMA wykreowało konflikt pomiędzy Kacperem Błońskim a Sylwestrem Wardęgą. To nie jest konflikt, który powstał na potrzeby Fame MMA. To jest konflikt, który wywołał Błoński z Wardęgą i tak naprawdę to organizacja się przymilała, lizusowała, aby zorganizować walkę, dlatego że ten konflikt nie wygasł. A gdyby chłopaki chcieli utrzeć nosa federacji, to mogliby rozwiązać ten konflikt we własnym zakresie. Umówić się na kawę, herbatę, nagrać jakieś głupkowate story, tak, no bo to teraz się tak robi, nie? Nagrywa się story czy jakieś filmiki i pokazać, że hej, pogodziliśmy się, super jest. I co wtedy Fame MMA zrobi? I uważasz, że wtedy Fame MMA zrobiłoby walkę pomiędzy Sylwestrem Wardęgą i Kacperem Błońskim? Bo to są tacy świetni sportowcy, świetni fighterzy? O chłopie, coś za coś. On dostaje pieniądze, oni dostają rozgłos. I albo ty tego nie rozumiesz, znaczy bardzo możliwe, że ty tego nie rozumiesz, albo ty tego nie chcesz zrozumieć, nie wiem. No to jest prosty deal, tak? Pieniążki za rozgłos. A to, że wyobrażacie sobie, że wy dostajecie pieniądze za coś, co wykreowaliście, no bo całą dramę wykreowaliście, tak? Cały spór pomiędzy sobą a drugą osobą został przez was wykreowany. I nagle przychodzi do was Wojtek Gola i mówi: hej, siema, ja chcę spieniążyć twój konflikt, Jak ty na to się zapatrujesz? No spoko, jak najbardziej możesz spieniężyć. Co ja z tego będę miał? No dostaniesz, dajmy na to, nie wiem, 100-150 tysięcy złotych. Super, super, dostanę pieniążki. Pewnie przez rok czasu, bo niektóre dramy potrafią trwać rok czasu, możliwe, żebym to spieniężył w większym wymiarze, ale taki jednorazowy przepływ gotówki spoko, nie? Może być. I nagle wpada Wojtek ze swoimi warunkami. Tylko wiesz, my to spieniążymy, ale ty nie masz prawa na nasz temat nic złego powiedzieć. Absolutnie nic złego. No to co robicie wtedy? Obkręcacie się na pięcie i wychodzicie. O, bo umówmy się, 150 tysięcy złotych, 200 tysięcy, to jest duży pieniądz. To jest bardzo duży pieniądz. Ale w przypadku Sylwestra i w przypadku podsycania dram, on by ten pieniądz na tej dramie uzbierał prędzej czy później. I swoją drogą wydaje mi się, że prędzej, aniżeli później. I tak naprawdę to nie Wardęga robi organizacji łaskę. Inaczej, to nie organizacja robi Wardędze łaskę, tylko Wardęga robi łaskę organizacji. Więc panie kolego Rafonix, znaczy nie jesteśmy kolegami i akurat nie chciałbym, żebyśmy byli. Fajnie byłoby, gdybyś no i przemyślał czasami to, co mówisz, albo nie mówił tego <laughs> w ogóle. To jest taka moja rada na koniec.
Bo wkurwia Boxdela, wkurwia wszystkich, nie?
Kto chciał
A oni są cierpliwi do czasu, w końcu go wykurwią stamtąd.
No i to, moi drodzy, byłoby na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że łapeczka w górę, subskrypcja została zostawiona. Komentarz również mile widziany. Chciałbym poznać waszą opinię na temat tej dramy. Prawdopodobnie będę chciał jeszcze nagrać, co będę chciał. Nie wiem, czy odpowiedź Sylwestra będę chciał nagrać. Bardzo możliwe, że będę chciał. Aczkolwiek nie wiem, czy jest to komukolwiek potrzebne. Więc w sensie uważam, że odpowiadanie na coś takiego nie ma absolutnie sensu. Ja to zrobiłem z pobudek czysto materialnych, czysto liczbowych, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało jeszcze raz oglądać praktycznie to samo, tylko że z udziałem Sylwestra, więc Nie gwarantuję, a nawet bym powiedział, że raczej nie będzie. Natomiast planuję nagrać odcinek odnośnie pana Pawłowskiego, dlatego że szykuje się taki materiał, podobno, więc na pewno będziemy go chcieli obejrzeć, skomentować. A tymczasem ja wam życzę udanego, spokojnego, dobrego, miłego dnia, wieczoru, poranka, popołudnia, nocy. Tak o. Trzymajcie się. Cześć, cześć.